Witam Was bardzo serdecznie. Chciałabym Wam dziś wyciągnąć karty na miesiąc sierpień dla urodzonych w znaku Panny. Energia miesiąca sierpnia dla Ciebie, droga Panno, As kielichów. Miłość, przyjaźń, stosunki międzyludzkie, partnerstwo, osiem monet i sprawy zawodowo-finansowe, szóstka buław. Myślę, że to będzie bardzo dobry miesiąc dla Was. As kielichów daje nową szansę, daje, daje taki róg, róg obfitości, który się kiedyś tam rozwiąże, wysypią się z niego profity i różnego rodzaju przyjemności i, i do, dobre rzeczy lukratywne dla Was. As kielichów mówi o tym, że mm, musicie, może spróbujcie poodpoczywać nad wodą, o tak. <laughs> Energia wody, energia wycieków. Tu jest, znaczy dobry, no wiadomo, że jak będzie jakaś awaria i będzie Wam się woda lała, to, to nie jest fajne, ale popatrząc w innych sytuacjach, jest, to miesiąc nie jest zły, naprawdę. Przed chwilą wyciągałam karty, mieli gorsze, naprawdę. Niektóre znaki mają, będą miały dużo gorsze miesiąc, dużo gorszy sierpień niż Wy. As kielichów mówi o, o trochę o łzach, tak, bo w pracy, w, jeśli chodzi o związki i partnerstwo, przede wszystkim może być ktoś poznany w pracy. Na przykład, bo jest as kielichów, to jest ktoś poznanie, ktoś nowy, w ogóle nowe pomysły, nowe realizacje, nowe rzeczy wejdą w wasze życie. W uczuciach również. Może się pojawić ktoś związany z waszą pracą, niekoniecznie w waszej pracy, wiecie, tylko może być na przykład ktoś, kto, nie wiem, ma ten sam zawód, albo ma, albo żeście skończyli tą samą, nie wiem, szkołę, uczelnię, albo może być rzeczywiście ktoś ewidentnie w waszej pracy, poznany w waszej pracy, albo nowy ktoś, albo po prostu jakiś petent, ktoś, kto przyjdzie do was, do pracy i wy się z tą osobą poznacie. Nie, nie, As kielichów nie jest wielką miłością, wiecie, to może być miłość od pierwszego wejrzenia, oczywiście, albo zauroczenie, albo po prostu wyhaczycie tego kogoś. Ktoś na was zrobi bardzo pozytywne wrażenie i ten ktoś może być związany z waszą pracą, z waszym zawodem, z waszymi umiejętnościami, z waszym hobby. Wiecie, to takie po takiej linii zawodowo-hobbystycznej możecie mieć wspólne pasje na przykład z tą osobą.
W stałych związkach może być tak, że będziecie musieli trochę popracować nad, nad relacją, bo ósemka monet mówi o pracy, jako pracy. Czyli, czyli może być tak, że niestety przyjdzie Wam w jakiś sposób popracować nad partnerem, albo nad sobą, albo w ogóle nad relacją. Ja nie mówię, że od razu pójście do mediatora czy do jakiegoś psychologa par, ale może być to tak, że mm, może będziecie chcieli się razem odchudzać. I to jest praca nad wspólnym pilnowaniem się. Idziemy na siłownię, idziemy na rower, idziemy pobiegać, idziemy pospacerować. Albo będziemy e, inaczej jeść. To też jest jakaś praca, no nie? Nad związkiem, nad partnerem, nad relacją, nad relacją też, ale, ale e, no, w szeroko pojętej pracy. Nie życzę Wam, drogie panny, żeby to była praca właśnie nad e, taka właśnie u psychologa par. To znaczy życzę Wam, żeby to się udało, natomiast jeżeli już idą pary do, do takiego psychologa, mediatora, to już jest, znaczy, że coś tam się złego dzieje, więc tego Wam nie życzę. Ale nad wspólnym, nie wiem, dbaniem o formę i, i zdrowie yy, życzę Wam jak najbardziej. Szóstka buław mówi o tym, że wygracie. Pokażecie, że mieliście rację, wasze będzie górą, osiągniecie sukces, owszem krótki, bo to jest pokazanie, udowodnienie, zwyciężenie, ja i, i wyznaczam sobie cel i idę go dalej realizować, ale ten czas radości, szczęścia, e, takiego dobrego czasu zawodowego, cieszenie się z tego, co się osiągnęło, bo tu jest też po-, pokonanie przeszkód, e, zdobycie, e, nie wiem, pokończenie jakiegoś ważnego projektu, zamknięcie pewnych e, takich rzeczy ważnych. I dzięki temu jest sukces, bo Wam się udało, bo mieliście rację. Cieszcie się z tego, drogie panny, cieszcie się i, i jakby to powiedzieć, celebrujcie. Celebrujcie ten czas radości, szczęścia i, i sukcesów, bo potem przyjdzie Wam dalej, wiecie, zakasać rękawy, iść, iść zdobywać szczyty gdzie indziej, ale tutaj jak najbardziej cieszcie się z tego dobrego, pozytywnego czasu, spotkania osoby nowej, związanej poniekąd z jakąś formą waszego, wasz, waszego zawodu. Wszystkiego dobrego.